Bracie, zapamiętaj tę zasadę, bo uratuje ci życie, portfel i psychikę. Mężczyzna, który boi się stracić kobietę, traci ją szybciej. Kiedy boisz się odejścia, zaczynasz grać nie swoją rolę. Robisz więcej, niż powinieneś. Godzisz się na rzeczy, na które normalnie byś nawet nie spojrzał. Przestajesz być mężczyzną, a stajesz się negocjatorem własnego szacunku. A kobieta? Bracie, kobiety mają szósty zmysł do wykrywania strachu przed stratą. Jak tylko wyczują, że jesteś uzależniony od relacji, testy wchodzą na level hard, granice przesuwają się milimetr po milimetrze. A ty nawet tego nie widzisz, bo jesteś za bardzo skupiony, żeby jej nie stracić. I teraz brutalna prawda. Kobieta szanuje najbardziej wtedy, gdy wie, że potrafisz odejść. Nie chodzi o groźby, nie chodzi o manipulację. Chodzi o to, że masz własne życie, własne cele, własną misję. I jeśli ktoś cię nie szanuje, to masz odwagę się odwrócić. Ten spokój, ta gotowość do odejścia to nie wyrachowanie, to siła, to niezależność, to filar mężczyzny. Bo gdy jesteś gotowy odejść, przestajesz się bać. A gdy się nie boisz, przestajesz robić głupie rzeczy z desperacji. I wtedy, paradoksalnie, kobieta zaczyna cię szanować jeszcze bardziej. Bo widzi, że nie jesteś więźniem emocji, że nie jesteś na smyczy, że jesteś z nią, bo chcesz, nie bo musisz. Zapamiętaj, bracie. Mężczyzna, który potrafi odejść, to mężczyzna, którego kobieta boi się stracić, a ten, który nie potrafi, już jest stracony.